Po co jest Dzień Dziecka?
Po to, żeby wszyscy prezenty dostali.
Żeby mamie było dobrze.
No ja myślę, że, że jest Dzień Dziecka dlatego, żeby było fajnie i żeby nie było, żeby nie było dla dzieci smutku.
Bardzo fajnie. Po co jest Dzień Dziecka?
Dlatego, żeby dzieci miały więcej zabawek.
Bardzo fajnie.
Dlatego, żeby dzieci się nie smuciły, jak nie dostaną nic. Ja uważam, że, że Dzień Dziecka jest dobry, że dużo jest zabaw.
Proszę.
Dzień Dziecka jest dlatego, że jak jest Dzień Matki, Dzień Taty, to musi by, to musi być też Dzień e, Dziecka.
Dzień dziadka.
A kto to jest dziennikarz?
Ten, kto na przykład w przedszkolu dziennikarz, to ten, co za, zapisuje.
Nie wiem. Ten, co robi zdjęcia i ten, co pisze jakieś książki.
I, nie.
I ulotki.
Kto czasem robi zdjęcia.
A co to jest gazeta?
Gazeta to jest taki jakby program do czytania.
Jest ten, to jest takie coś, co jest podobne do książki, bo te, i to się czyta i to.
To jest taki spisek.
Po, takie podobne do, do, do książki, ale trochę, trochę mniej kartek.
A co to jest internet?
Internet jest po co, bo tam są wiedzy i tam są e, takie zrobione, żeby, żeby każde dziecko wiedziało, jak nie wie, co jest napisane, nie wie, jak to się nazywa, to wchodzi na internet i tam, i tam sprawdza.
Internet jest dlatego, żeby dzieci miały więcej gier. I tam są różne gry, bo widziałam u mojego wujka.
I tam są jeszcze wiedzy, których się wie.
Internet jest po to, żeby mieć więcej plików, a pliki to jest to, w komputerze na przykład jest, e, może być taki plik, co jest, e, jak można sobie na internecie jest więcej plików i po to jest internet. I też jeszcze może być po to, bo internet prawidłowo umysł rozwija. Ja, ja jak będę miał komputer, wejdę na wszystko. w w w kropka szkoła kropka p l i poszukam sobie najlepszej szkoły, szkoły marzeń.
A ja lubię internet, że, że są takie śmieszne filmy.
A jeszcze lubię na internecie grać, bo tam są bardzo fajne gry.
A ja lubię na internecie grać w wojny. A ja lubię na internecie kolorować.
A ja lubię na internecie, czasami sobie wchodzę u sióstr na w w w kropka google kropka p l i tam są bardzo dużo gier na Google.
Powiedzcie nam, czy wiecie, co to jest wywiad? Tyle się słyszy ostatnio w telewizji o wywiadzie. Co to jest wywiad?
Wywiad to jest coś ważnego, na przykład, że jak ktoś y, będzie popełnić samobójstwo, to, to to jest wywiad.
Takie ludzie prowadzą wywiad, jak prowadzą, to pytają o różne pytania.
Jakbyś, jakbyś była dziennikarką, to z kim byś chciała przeprowadzić taki wywiad?
Mm, z panem.
A kto to jest polityk?
Ja słyszałem czasami, piszę w gazecie i czasami jest też w programach niektórych. Polityk.
I co on robi, ten polityk?
Poli, polityk y, czasami to też y, może y, on, polityk to robi różne rzeczy.
Polityk prowadzi politykę. Polityk też może być w gazecie napisany.
Kto to jest prezydent?
Prezydent rządzi godłem i on rządzi naszym krajem i on robi różne wywiady też.
I jeszcze kulą ziemską.
Nie. I całym światem.
Czy chcielibyście zostać prezydentami?
Ja. Ja.
Chciałbyś?
Dlaczego?
Czemu?
Nie wiem czemu.
Kim byś chciała być?
Yy, być przedszkolanką.
A czemu?
Yy, bo ja bardzo lubię dzieci.
A ty?
A ja lekarką, bo, bo mama mi daje lekarstwa.
Ja chciałabym leczyć zwierzęta. Ja chciałbym być policjantem i łapać złodziei.
A ja bym chciała być piłkarzem.
A czemu?
Bo się dużo zarabia.
Pozdrawiam mamę. Pozdrawiam tatę i mamę i babcię i dziadka.
Pozdrawiam moją rodzinę. Pozdrawiam całą moją rodzinę. Pozdrawiam moją mamę, tatę, brata i, i siostry i cioci.
A ja pozdrawiam moją ciocię, co mieszka w Łodzi.
A ja pozdrawiam wszystkich telewidzów czy internautów.